Zjadłem już niestety wszystkie placki, więc... Siemano, witam wszystkich serdecznie na teście placków ziemniaczanych. Nie tych tradycyjnych, a takich z piekarnika. Nigdy osobiście takich nie robiłem, a sam pomysł wydaje się całkiem niezły, ponieważ te z tłuszczu no, oczywiście mają taką ilość kalorii, że nie jesteśmy tego w stanie policzyć, a te z piekarnika po prostu same węglowodany, a co będzie ze smakiem, to za chwilę się okaże. Skorzystam z przepisu na normalne placki ziemniaczane, nic nie będę kombinował, jedyna właśnie różnica to to, że będą z piekarnika. Połowa cebuli myślę, że w zupełności wystarczy. To, co chyba właśnie większość ludzi zniechęca do robienia placków, to trzeba obrać ziemniaki i je zetrzeć. Jeżeli ktoś się zastanawia, dlaczego ścieram na grubym oczku, to po prostu walor estetyczny, żeby po usmażeniu ładnie wyglądały. Takie mi się bardziej podobają. Dobrze, największy problem placków ziemniaczanych jest już za mną, czyli połowa cebuli starta, pół kilograma ziemniaków starte, palce całe, trochę popłakałem się przy cebuli. Wystarczy teraz dodać pieprz, sól, łyżkę mąki, w moim przypadku jest to mąka owsiana. Myślę, że taka ilość składników będzie wystarczająca. Babcia zawsze robiła to na oko. Pozostaje nam wszystko wymieszać. Myślę, że jeśli ktoś chce, nie jest wcale też głupim rozwiązaniem dodanie jakichś warzyw. Marchewka, cukinia, papryka ostra. Mnie bardziej interesuje dzisiaj smak placków z piekarnika, jak one będą smakowały, bo to wiadomo, to jest tłuszczu, ten tłuszcz zawsze nadaje takiego fajnego smaku. A zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Przyznam szczerze, że nie oglądałem u nikogo tych placków. Ja stwierdziłem, że usmażę je na brytwance, a dam sobie papier, żeby mi się nie przyklejało. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Tam tararam, tam tararam, tam tararam, dam, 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 dam. Ziemniaki, pamiętajcie, że są bardzo fajnym źródłem węglowodanów, ponieważ objętościowo ziemniaków jest dużo, jeżeli mi pojemy, a mają tylko dwadzieścia gramów węglowodanów na sto gramów produktu. Ziemniaczki obrane oczywiście. Takie cudo ląduje do piekarnika sto osiemdziesiąt stopni, a jaki czas to się po prostu okaże, bo sam nie wiem. Jestem mega podjarany, bo placuszki, które wyciągłem z piekarnika, wyglądają niesamowicie i zapach tych placków jest dokładnie taki sam jak zapach placków z patelni. Druga, ostatnia porcja ląduje do piekarnika i zaraz ze wszystkim się z wami podzielę.
Zajmę się sosem. dwadzieścia gramów masła ląduje do rondelka, czyli szesnaście gramów tłuszczu. Placki możemy zjeść z czym chcemy. Ja je robię z sosem. Kawałek cebuli. W moim przypadku sosik koperkowy. Ząbek czosnku. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka i oczywiście łapki w górę. Jogurt dodajemy oczywiście już na wyłączonym palniku i trochę przestygniętej cebuli. Wszystko tylko mieszam. Najprostszy z możliwych sosów. Moje ulubione zioło koperek. Najlepszy byłby świeży, ale takiego nie posiadam. Dużo koperku. Trochę pieprzu dla smaku. Myślę, że wystarczy w zupełności. Et voilà, gotowy szybki sosik. Mamy gotowy. Oto nasze dzisiejsze cudo. Placki te, a te z patelni to w ogóle są bez porównania. Te są suchutkie i chrupkie, a te z patelni, no wiadomo, tuściutkie. Pachną ładnie cebulką i pieprzem, czyli tak jak takie ulubione. Spróbujemy, czy smakują. Trochę sosu, w moim przypadku koperkowy. Mmm. Ciężko mi jest je określić, bo jem je z sosem, może spróbuję bez. Ej, dobre, kurde, pyszne. Nie no, placki są takie jak te z tłuszczu, tylko bez tłuszczu. Naprawdę są bardzo dobre. Taki sam smak jak tych z patelni, a nie dość, że są szybsze, wkładasz do piekarnika, niczym się nie zajmujesz. Nie masz zachlapanej połowy kuchni, a to jest plus. Trzesz, wkładasz do piekarnika, szybsze, chudsze, zdrowsze. Nie no, mega dobre. Chyba zjem wszystkie. Ja jestem nauczony, że jak są dobrze pieprzne i czuć cebulkę, to są dobre, to te mi mega smakują. Niczym się nie różnią, przynajmniej tłuszcz nie kapie. Mm? Mm. Jeżeli miałbym wybierać te z patelni, a te, to z pewnością wybieram te. Jeżeli podobał Ci się ten test, zostaw łapkę w górę, zachęcisz mnie do kolejnych. Pozdro! Zjadłem już niestety wszystkie placki, więc... Zjadłem już niestety wszystkie placki ziemniaczane, więc nic Wam nie pokażę, ale taka rada, bo pierwsze zrobiłem mniejsze i cieńsze, a te dwa ostatnie zrobiłem takie grubsze i większe. I dużo lepsze były właśnie te grubsze i większe, w środku takie soczyste, a te małe niestety były takie trochę suche. Może też dlatego, że jadłem je zimne, wcale nie były za fajne, ale te grubsze, większe naprawdę z całego serca polecam. Warto zrobić. I na pewno lepiej zjeść je na ciepło. I ten posmak w buzi tego placka ziemniaczanego, takiego naprawdę tego prawdziwego z patelni, no mistrzostwo świata, to wygrało wszystko. Także takie placki jak najbardziej Wam polecam, musisz je zrobić.